W Poznaniu, w Katowicach i na ziemi kujawsko-pomorskiej. Proszę Państwa, my dzisiaj jako Solidarność dzisiaj stoimy w obronie pracowników sieci Lidl, pracowników, którzy domagają się przede wszystkim zwiększenia zatrudnienia, gdyż pracują ponad normy i ponad siły. Domagają się podwyżek dla najmniej zarabiających, przekształcenia umów na czas nieokreślony, przestrzegania przepisów prawa pracy, poszanowania pracowników do zrzeszania się w związkach zawodowych i dialogu. Chcemy podpisania porozumienia o współpracy, podpisania porozumienia ze Związkiem Zawodowym Solidarność. To właśnie dzisiaj Solidarność oficjalnie rozpoczyna akcję przed sklepami Lidla, która będzie trwała aż do skutku. Moi drodzy, pracownicy Lidla są przepracowani. Tak jak wspomniałem, praca ponad normę, ponad siły. Kiedyś pracowników w danych sklepach było od 6 do 8. Dzisiaj mamy sklepy 4-, 6-osobowe, a w dużych sklepach, których było nawet 10-12, w tej chwili jest pracowników 6, 8, a więc można powiedzieć o ograniczeniu o 1/3 personelu, a obroty no rosną, z czego się cieszymy, nie maleją, a więc obowiązków coraz to więcej. I to są właśnie te problemy. To jest główny postulat i główny jakby tutaj problem pracowników. Pracownicy w tym roku się zrzeszyli w związkach zawodowych Solidarność, licząc na to, że zaczną rozmawiać z pracodawcą, że ta sytuacja ich się zmieni. No niestety tak się nie dzieje. Pracodawca nie chce prowadzić rzetelnego dialogu z pracownikami i bardzo się martwimy. Bardzo się martwimy, że grupa kapitałowa Schwarz, mając dwie sieci, większą sieć Kaufland, tam prowadzi rozmowy, negocjacje, tam jest podpisane porozumienie, tam pracownicy pracują na umowę o pracę na czas nieokreślony. Te warunki są dużo lepsze, a w drugiej sieci dyskontowej Lidl można powiedzieć o skrajnej przeciwności. Jest dużo gorzej, I w związku z tym dzisiaj przyszliśmy protestować. Proszę Państwa, tak jak wspomniałem, Solidarność cała wspiera dzisiaj pracowników Lidla. Ja reprezentuję sekcję krajową pracowników handlu w kraju, gdzie są zrzeszone prawie wszystkie hipermarkety, bo w nich i dyskonty, bo w nich działają związki zawodowe. Ale jest z nami przede wszystkim szefowa Związku Zawodowego w Lidlu, koleżanka Justyna Chrapowicz, której już oddaję głos, która opowie Państwu, po co tutaj pracownicy, po co ona sama tutaj przyszła. Ja ze swojej strony chcę Państwu tylko przekazać tyle, że nasze protesty będą no, troszeczkę drastyczne, gdyż no, nie widzimy innego wyjścia i gdyby były jakieś utrudnienia dla klientów, to już z góry bardzo, bardzo serdecznie przepraszam. Z jednej strony chcę powiedzieć, że będziemy działali w świetle prawa, na pewno nie będziemy niczego czynić, co będzie wbrew no, społeczeństwu, wbrew prawu polskiemu. A ze swojej strony jeszcze chciałem tylko dodać, że bardzo to jest smutne, że takie sieci niemieckie, które w Polsce dzisiaj tak traktują ludzi, w Niemczech nie pozwoliłyby sobie na takie traktowanie ludzi. Nie pozwoliłyby sobie, to jest niemożliwe. My dajemy przyzwolenie na to jako społeczeństwo, jako rząd, jako parlament, który nie chce się zająć tymi problemami pracowników handlu. To można powiedzieć jest skandal. I zadaję pytanie wszystkim wymienionym osobom, rządowi, parlamentowi i społeczeństwu również, które chcemy, żeby nas wsparło, zrozumiało, czy musi tak być, czy my się musimy godzić właśnie na takie traktowanie, na wykorzystywanie pracowników handlu. Proszę Państwa, my mamy dzisiaj tutaj hasła Zielona Wyspa, ale przede wszystkim globalizm czy kolonializm. Możemy już dzisiaj mówić o kolonializmie. Sieci, które dzisiaj w Polsce się bogacą, wyprowadzają majątek, wyprowadzają zyski, powiększają majątek, powiększają swoje zasoby, a o pracowników nie dbają tak, jak powinno być. A więc jeszcze raz, dajemy się wykorzystywać i mówimy stop temu wykorzystywaniu, stop, mówimy jako Solidarność. Solidarność, Solidarność, Solidarność.